Witam widzowie. Dzisiaj nowy zakup z O L X. Boczate. Yy, od sprzedawcy z Białegostoku. Z O L X-a. Jest to zakup. Tutaj jest, nie wiem, czy to samczyk, czy samiczka, po rozmowie przedwczoraj ze sprzedawcą. Zapytawszy go tam, czy gołąbki są czyste, czy nie mają portów, stwierdził, że się w takie coś nie bawi. Więc przejrzywszy jego dalsze aukcje, tam zauważyłem, że sprzedaje bardzo dużo gołąbków i to gołąbki też klasy takiej lepszej, mam na myśli. I po zapewnieniu sprzedawcy nie prosiłem o to zdjęcie, skoro mnie zaufałem mu. Dzisiaj przyszły gołąbki i samiczka jest, można powiedzieć, jeszcze dosyć, dosyć, dosyć. Chociaż ma przelotka w piórkach i dodatkowe piórko, na, samczyk, dodatkowe piórko na boku, co nie było widać oczywiście na zdjęciu. Po zapewnieniu jego uwierzyłem yy, sprzedawcy. Starszy człowiek mówi, że się nie bawi w takie coś. Rozumiem. Kiedy, kiedy wyjęłem samiczkę, stwierdziłem, że taki ubytek to są jednak porty. Po rozmowie, można powiedzieć, że natychmiastowej, od dostania paczki o prośbę zwrotu gołąbków, sprzedawca stwierdził, że gołąbków się nie zwraca. Gołąbków się nie zwraca i właśnie o to mu prosiłem go o to, żeby właśnie dlatego zrobił mi zdjęcie. Mówił mi wcześniej, że właśnie y, gołąbki są czyste, teraz stwierdził, że jednak zrobił zdjęcia, jakie umiał. Nie wiem, czy robienie zdjęć, ukrywanie wad to jest zdjęcia, które umiemy, raczej wręcz tak robią oszuści. Gołąbki kosztowały mnie Nie były warte e, tych pieniążków oczywiście. E, po rozmowie dłuższej ze sprzedawcą stwierdził, że gołąbków jednak nie przyjmie, ponieważ dla niego liczy się, że gołąb ma y, boczaty jest, ładnie wyglądają, dla niego to nie przeszkadza. Ale to ja zakupywałem ptaki, pytawszy klienta, stwierdził, że wszystko jest z nimi ota-, jest w porządku. Nie mają żadnych dodatkowych piórek, również też nie mają portów. Taki, wiecie Państwo, taki, yy, wiecie widzowie, taki, można powiedzieć, nie, oszuk-, nie, nie oszukawszy nikogo, taki naciągacz. Ma tam wiele więcej aukcji, głęb-, głębi naprawdę droższych, po ponad pięćset sześćset złotych. Jego, e, nie imię, a jego, można powiedzieć, lo-, e, przy imieniu to, co jest pisane, to jest M M. Sprzedaje w Białymstoku. Nie polecam sprzedawcy, ponieważ jeżeli on oszukuje na gołębiach za sto złotych, to te gołębie za, za pięćset sześćset złotych, to wiecie Państwo, to już jest ryzyko takie, że ja bym jego nie podjął. Gołąbki w-, wyglądają, nie mówię, że wyglądają źle, ale no nie były warte, e, tych, tych pieniążków, poza tym, że mają dodatkowe piórka i mają porty. Gołębie warte połowę tej sumy. Więc wiecie Państwo, no zwykły naciągacz, mimo to, że mówiłem, rozmawiałem z nim, że wcześniej sprzedawca mnie oszukał z Zambrowa, stwierdził, że nawet tego pana zna i zrobił dokładnie to samo, więc nie polecam. Strońcie widzowie od takich sprzedawców, bo lub, e, zamawiajcie przesyłkę, e, O L X ze sprawdzaniem zawartości, ponieważ ja zaufałem, się przejechałem. Zaufanie w tym fachu to jest, to jest wielka porażka. Ma się do czynienia niby z ludźmi dorosłymi, ale to podejście dziecka. Dziękuję widzowie, tyle co chciałem wam powiedzieć. Uważajcie na tego typu zakupy. Pana tego nie pozdrawiam, mam nadzieję, że obejrzy. Proszę spojrzeć tutaj, tu są gołąbki za pięćdziesiąt złotych, są czyściutkie z rynku z Wysokiego Mazowiecka. I jednak można, pana są dziadostwo. Może nie dziadostwo, no warte połowę tej sumy, co żeśmy zapłacili. Oszustów jest w tym W tym sporcie bardzo dużo, trzeba na nich bardzo uważać. Ja jak będę je w razie się ich pozbywał, to zrobię zdjęcia dokładne, nie będę mówił, że dajmy na to, że nie umiem zrobić zdjęcia, pod spodem mają porty, tak? Dziękuję widzowie, pozdrawiam i uważajcie na tego typu sprzedawców, jak tutaj pan z Białegostoku. Do widzenia.